Czy startówki z karbonem muszą rujnować Twój budżet? Do niedawna wydawało się, że tak, ale obecnie dostajemy coraz więcej budżetowych propozycji od marek takich jak Joma, Li-Ning czy nawet te niesławne Zary, które testowałem niedawno. Oczywiście jedną z propozycji musi być też model od Kipruna, czyli marki własnej Decathlonu i to właśnie jemu przyjrzymy się dokładniej. Przed Wami najtańsze karbony z Decathlonu, Kiprun KD900X2.
Sometimes you gotta pray for a victory. Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen
Kiprun KD900X2 to buty treningowo-startowe z płytką karbonową, bardzo lekkie, przeznaczone na szerokie spektrum dystansów, od 5 km nawet do maratonu. Ale zanim pogadamy sobie o tym, jak się w nich biega, to jak zawsze zaczniemy od technikaliów. Cholewka jest z bardzo cienkiej, oddychającej siateczki o dość dużych oczkach, niemal na całej długości jest ona półprzezroczysta. Z przodu buta mamy tutaj takie lekkie wzmocnienie minimalnie twardszą taśmą, żeby chronić trochę palce, no ale raczej jest to minimalna ochrona. W okolicy pięty z kolei pojawia się miękki materiał zwiększający komfort, ale jest jego na tyle mała ilość, że na pewno nie przeoczycie, że są to buty z wyścigowym rodowodem. Zapiętek jest lekko wzmocniony od wewnątrz, ale także lekko stabilizowany przez taśmę po zewnętrznej stronie. Wiązanie standardowe, sznurówki mogłyby być trochę lepsze, ale spełniają swoje zadanie bardzo dobrze i przy podwójnej pętli ani razu mi się nie rozwiązały. Język nie jest zintegrowany z cholewką, trzymają go przechodzące przez niego sznurówki. Jest bardzo cienki, lekki i elastyczny, ale idzie za tym niestety taki problem, że czasami przy zakładaniu buta trzeba być bardzo uważnym, żeby się nie zawinął i nie powodował dodatkowych otarć. Wkładka o grubości około 5 mm wykonana z bardzo lekkiej pianki, raczej nie szukałbym w niej dodatkowej stabilności, daje ona głównie poczucie miękkości. Przejdźmy do podeszwy środkowej. Tutaj mamy dwie warstwy dynamicznej i responsywnej pianki V-Foam, znanej też z droższych modeli Kiprun, a między nimi znajduje się płytka karbonowa na całej długości. Znajduje się ona dość blisko podłoża, co możemy sobie zaobserwować tutaj przez wycięcie w podeszwie. Sama pianka w dotyku nie jest jakoś przesadnie miękka, raczej jest to przeciętna miękkość. Płytka z kolei jest dość sztywna, ale nie na tyle, żebym nie mógł buta zgiąć w pół. Kiprun KD900X2 mieszczą się w wytycznych World Athletics. Pod piętą mamy 40 mm pianki, pod śródstopiem 32 mm, co daje nam 8 mm drop. Podeszwa zewnętrzna jest pokryta przezroczystą gumą na zdecydowanej większości jej powierzchni. Bieżnik typowo wyścigowy, lekko posypany piaskiem asfalt to dla nich koszmar. Zaczynamy się wtedy bardzo ślizgać. Ale na suchym i mokrym asfalcie jest naprawdę nieźle. Po 100 km nie widać też na tym bieżniku zbytnich śladów zużycia, poza tym, że jest po prostu trochę innego koloru. Kiprun KD900X2 jak na startówki przystało ważą bardzo mało, ale biorąc pod uwagę półkę cenową, to jest to tym bardziej warte docenienia. But w rozmiarze 42 męskim waży 195 gramów, damskie to 182 gramy, a w moim rozmiarze 45 to szokujące 210 gramów, najlżejsze startówki, jakie kiedykolwiek miałem, nie licząc tutaj Streakfly'ów dwójki, bo to trochę inna kategoria buta. Rozmiarówka jest standardowa, ewentualnie rozważyłbym wzięcie pół rozmiaru mniej, bo w moim standardowym 45 Luzu przed palcami mam trochę więcej niż zazwyczaj. Kipruny są też średniej szerokości, więc dla dużej liczby biegaczy miejsca w środku powinno być wystarczająco. A jak się w tych butach biega? Kupując te buty miałem oczywiście spore wątpliwości. W końcu dość niska jak na buty z karbonem cena musi tworzyć jakieś znaki zapytania w głowie. Okazuje się jednak, że moje wątpliwości były zupełnie niepotrzebne. Kiprun KD900X2 dają sobie radę naprawdę nieźle. Zaczniemy od dynamiki, bo to jest najważniejsze w butach treningowo-startowych. Ta jest tutaj na naprawdę wysokim poziomie i jest zdecydowanie odczuwalna, choć nie jest to takie typowe uczucie skakania na trampolinie, jak to zdarza się w wielu modelach z karbonem. Nie, tutaj ten efekt jest taki trochę bardziej stonowany, jednak im bardziej przyspieszamy, tym bardziej KD900X2 pokazują swój pazur. Więcej siły włożonej w uderzenie o ziemię daje zdecydowanie mocniejszy zwrot energii. Na średnich prędkościach, powiedzmy takim tempie około półmaratońskim jest dobrze, choć tu troszkę bardziej na czoło wychodzi amortyzacja. Im wolniej, tym bardziej Kipruny zmieniają się ze sportowego samochodu w auto miejskie. Spokojniejsze bieganie jest przyjemne, jest wygodnie, but nie rwie człowieka do przodu i pozwala na regenerację. W tym miejscu idealnie widać ten treningowo-startowy rodowód. Ale też od razu zaznaczę, na easy jest spoko, ale na pewno nie nazwałbym tego modelu codziennymi treningówkami. Inne feature'y tego buta sprawiają, że na długie, spokojne wybiegania poszukałbym raczej czegoś innego. Na przykład cholewka. Jest ultra lekka, dobrze opinająca stopę, w przypadku butów startowych jest to zdecydowana zaleta, no ale na co dzień już brakuje takiej, nazwałbym to, przytulności. Mimo to uważam, że cholewka jest mocnym punktem Kiprun KD900X2. W zastosowaniach treningowo-startowych sprawdza się świetnie i sprawia wrażenie zaskakująco wytrzymałej. Również pod kątem wyglądu ten model wypada naprawdę nieźle. Widać, że jest to model wyścigowy, ale nie jest aż taki agresywny design jak zazwyczaj w startówkach. Tutaj jest on nieco bardziej stonowany, bez przegięcia, choć duży napis Kiprun nie każdemu przypadnie do gustu. Ja akurat całkiem to lubię. Mój wariant kolorystyczny to połączenie bieli z pastelowymi odcieniami fioletu i niebieskiego. Nie są to może moje ulubione kolory, ale wygląda to też całkiem schludnie, musicie przyznać. Teraz też pojawił się nowy wariant w odcieniach szarości i wygląda super. Na duży plus oczywiście wchodzi też cena 599 zł za buty z płytką karbonową, które radzą sobie naprawdę nieźle, a płytka nie jest tam wsadzona tylko po to, żeby móc się nią chwalić w materiałach marketingowych. To bardzo dobra rzecz dla rynku butów biegowych. A co nie do końca mi się podobało? Twardość pianki to może nie jest do końca moja bajka. Ja preferuję super miękkie buty, a tutaj mamy miękkość na poziomie chociażby Brooksów Hyperion Max czy Saucony Ride. Na dłuższych treningach trochę mi brakowało tego zapadania się stopy przy lądowaniu, choć i tak muszę przyznać, że nie był to jakiś olbrzymi problem. Na pewno jest to kwestia bardzo mocno indywidualna i sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czego szukacie.
Taka sobie jest w tym bucie też przyczepność. Bieżnik podeszwy zewnętrznej jest mega płaski i zdecydowanie to czuć na nieco luźniejszej nawierzchni. Czysty, a nawet lekko mokry asfalt nie sprawiają tym butom problemu. Ten pojawia się w momencie, gdy podłoże jest lekko posypane piaskiem. Wtedy przy wybiciu ewidentnie wyczuwalne jest odjeżdżanie stopy. I ostatni minus to zawijający się język. Przez brak integracji z cholewką, a także przez bardzo cienki i elastyczny materiał bardzo trudno jest utrzymać ten język w ryzach. Pierwsze problemy pojawiają się już przy zakładaniu buta. Trzeba tu szczególną uwagę poświęcić, żeby już w tym momencie się nie zawinął, a kolejne mogą wystąpić w trakcie biegania. Na dłuższych treningach zdarzało mi się, że język się przesuwał i zawijał. Rzućmy jeszcze okiem na alternatywy. Kiprany KD900X2 możecie obecnie kupić za 599 zł. To świetna cena jak za buty z płytką karbonową i w tych okolicach trudno tak naprawdę znaleźć coś godnego polecenia. A nie chcę też polecać butów, z którymi nie miałem do czynienia, dlatego chociażby nie wrzucę tu propozycji od Joma Sport. Co mogę zatem polecić? W pierwszej kolejności będą to buty bez płytki, ale o bardzo podobnych odczuciach z biegania zarówno na easy, jak i na szybszych treningach. Adidas Evo SL. Te dostaniecie za 50 zł więcej niż Kiprany, ale są to też dużo bardziej uniwersalne buty. Wyglądają też świetnie i nieprzypadkowo są wciąż moimi faworytami do buta roku 2025. Druga opcja już z płytką, ale niestety droższa, aczkolwiek nadal nie na poziomie cen typowych startówek, to Nike Zoom Fly 6. Jedne z moich ulubionych butów 2024 roku. Płytka karbonowa, spora ilość pianki Zoom X. Naprawdę bardzo dobre buty treningowo-startowe, które pod wieloma względami przebijają Kiprany, ale też nie jest to różnica kolosalna. Różnica w cenie za to jest, bo za Zoom Fly 6 zapłacicie 150 zł więcej. Kiprun KD900X2 to dla mnie pozytywne zaskoczenie. To kompetentne buty treningowo-startowe z płytką karbonową w niezłej jak na tego typu buty cenie. Są bardzo lekkie, wykonują swoją robotę bardzo dobrze i dla wielu biegaczy świetnie się sprawdzą jako pierwsze karbonowe startówki. Czy warto brać się za karbon nie będąc szybkim biegaczem? To zależy i to nie jest temat na dzisiejsze wideo. Ja na starty mam w rotacji lepsze modele, ale KD900X2 nadal używam jako buty na szybsze treningi czy interwały. Są wygodne, nie przeszkadzają, a i czuć w nich ten dynamiczny charakter. Jeśli dotrwaliście do końca, wielkie dzięki za oglądanie, dajcie suba, łapkę w górę i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tych butach. Zapraszam też na mojego Instagrama i TikToka, a jeśli podoba Wam się to, co robię, możecie postawić mi kawkę na Buy Coffee 2. Wszystkie linki oczywiście znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w następnym wideo.
Pacino. Uh-huh, uh-huh.